Dzisiejszy fragment Ewangelii jest właściwie kontynuacją tego, co czytaliśmy wczoraj. Ale nie jest to kontynuacja w takim znaczeniu, że przewracamy kolejną kartkę Ewangelii, że czytamy kolejne akapity. To jest kontynuacja w takim dużo głębszym znaczeniu tego słowa. Jest to nawiązanie do tego rodowodu Jezusa, który usłyszeliśmy wczoraj. Kiedy anioł zwraca się do Józefa, nazywa go dzisiaj w tej Ewangelii synem Dawida. Józefie, synu Dawida. Tak do niego mówi. Mówi mu, że jest z królewskiego rodu i że właśnie przed nim, jako synem Dawida, staje poważne zadanie. Jesteś z rodu Dawida, to znaczy, że potrzebuje cię twój naród. A tak naprawdę, jak się potem okaże, potrzebuje cię, Józefie, cała ludzkość. Dzięki tobie wypełni się słowo Pana wypowiedziane przez proroków. Kiedy Józef słyszy te słowa, zapewne zastanawia się, co one mają znaczyć. To słowo o rodzie Dawida i o tych proroctwach, które mają się wypełnić, musi w jakiś sposób poruszyć jego umysł i jego serce. Józef jest tym, który staje wobec bardzo poważnego zadania. Z jednej strony jest dylemat związany z tym, że Maryja oczekuje nie jego dziecka, a z drugiej głos z nieba, który mówi mu, że to wszystko, co się wydarzy, przekracza wszelkie jego wyobrażenia. A do tego jest jeszcze właśnie ta obietnica, tak cenna i tak ważna dla każdego Izraelity, że ten, co ma się narodzić, jest darem od Boga, z Ducha Świętego, że On będzie Zbawicielem świata i wybawi lud od grzechów. Jest jeszcze jedno. Józef słyszy, weźmiesz go, tego, który się narodzi, za syna. Nadasz mu imię. Imię nadawał dziecku ojciec. Więc to słowa anioła, że Józef ma nadać imię Jezusowi, znaczy dla niego to, że zaczyna się coś zupełnie nowego. Że to dziecko, które przyjdzie na świat, autentycznie będzie jego dzieckiem w tym ziemskim życiu. Józef jest więc wezwany do tego, żeby przyjąć to nowonarodzone dziecko jako swojego syna i włączyć je do rodu Dawida, do rodu Bożych obietnic.
Także samo imię jest wyjątkowe. Jezus pochodzi od starotestamentalnego imienia Jozue. Jahwe jest wybawieniem. Ten, co się narodzi, będzie Jezusem, ponieważ, jak mówi anioł, zbawi swój lud od jego grzechów. To nie jest słowo z przypadku. Żydzi czekali na Mesjasza, który przywróci królestwo Izraela. A Józef słyszy zapowiedź zbawienia, które przynależy tylko Bogu, zbawienia od grzechów. Tym bardziej musi się pytać, kim będzie to dziecię, skoro takie zadanie jest mu postawione. Moi drodzy, każdy dzień naszego podążania do Betlejem jest jakimś wezwaniem na ten adwentowy czas. Dzisiaj przyjmiemy wezwanie do przyjęcia Jezusa i zbawienia, które jest tylko w Nim. Bóg nam daje swojego Syna i przyjęcie Jezusa jako Zbawiciela stawia nas wobec konkretnych wymagań i zaprasza do konsekwentnego działania. Doświadczył tego Józef, a my możemy dziś także zapytać, jakie dla nas będą konsekwencje tego, że przyjmujemy Jezusa, że przyjmujemy Go w naszym życiu. Jeżeli nie widzimy tych konsekwencji, jeżeli z tego spotkania z Jezusem nie wynikają jakieś konkretne wymagania, które odczuwamy jako wezwanie, które przychodzi od Boga, to może tak do końca jeszcze Go nie przyjęliśmy. Jeżeli przyjmujemy Jezusa, to to musi coś w naszym życiu zmienić. Niech więc dzisiaj nam towarzyszy to pytanie przez cały dzień. Co zmienia w naszym życiu spotkanie z Jezusem? Jak każdego dnia to spotkanie oddziałuje na nasze życie, na naszą postawę, na nasze myślenie, na nasze słowa, na spotkania z innymi ludźmi.